Pokazać dziecku, że krowa jednak nie jest fioletowa.
I mleko nie jest z Biedronki.
To jest najpiękniejsze, że naszą pracą pomagamy po prostu innym ludziom. Wszędzie najważniejsze są jednak relacje i rozmowa i energia, jeśli dobrze się gdzieś czujemy.
I takich miejsc powinno być naprawdę więcej, nie?
Stara przedwojenna odmiana pszenicy. Mój mąż nie lubi makaronu, ale ten pani je prosto z garka. Że ma ponad 100 kóz, każda koza ma swoje imię.
Bo wiesz, że Irek nie jest młynarzem. Irek jest nadmłynarzem.
Mieliśmy 60 wystawców.
I ja jadłem makarony z kurkumą.
Może dlatego ci tak bardzo smakują.
Tak.
Tak, ale Olga ma stare odmiany kurkumy, stare odmiany pieprzu.
<laughs> Że każdy może sobie sam w domu sfermentować czy to mąkę z pszenicy, z orkiszu, z samopszy, z płaskórki.
Targ Ziemi dzięki nam i dzięki temu miejscu wznieśliśmy na inny poziom. Kaszki manne, jaja, chleby, chleby wypiekane normalnie i również też w piecach chlebowych.
Każdą mąkę jesteśmy w stanie w ten sposób sfermentować.